Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines. Moi drodzy, <clears throat> w ostatnim odcinku zbudowaliśmy sobie ten tutaj węzeł. Może nie wygląda idealnie, bo jak widzicie mamy taki dosyć ostry podjazd, ale myślę, że jak na to, co mogłem tutaj zbudować, to i tak wygląda on bardzo, bardzo fajnie. Fakt, że ten węzeł jeszcze można by pewną poprawkę wprowadzić, mógłby być na nachyleniu. Wtedy może wyglądałoby to nieco lepiej, fakt. Ale tak zasadniczo poza tym, to myślę, że wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Tu jeszcze coś mi się tak średnio podoba. Czy to też można by zmienić na nachylenie, czy tu nie ma węzła po prostu, nie wiem. Tu jest na nachyleniu, tu jest na nachyleniu, tutaj też jest na nachyleniu, więc nawet nie ma co zbytnio kombinować. Ok. I ogólnie chciałbym w tej dzielnicy zrobić coś fajnego. Chciałbym tutaj zrobić taką kolejkę jednoszynową, która będzie biegła pomiędzy dwoma drogami. Nie chciałbym, żeby w tej dzielnicy był jakiś wybitny ruch samochodów, dlatego chciałbym tutaj zrobić porządną komunikację miejską, na pewno jakąś stację kolejową. I w ogóle dużo fajnych rzeczy. Dobra, więc zaczniemy sobie od wprowadzenia tutaj jakiegoś ronda, ale oczywiście nie takiego domyślnego z gry, bo to wygląda jak idź stąd nie wracaj. Tylko weźmiemy sobie takie rondo. I teraz tak, chciałbym, żeby tutaj to było właśnie z autostrady takiej wielkości. Może być, myślę, taka wielkość. Teraz na pewno to rondo sobie zwężymy. I na pewno tutaj będzie też korekta tej drogi, ponieważ to będzie droga dwupasmowa. W związku z tym ja sobie to rondo na razie zablokuję. Po prostu zrobię je tak i tak. Niech będzie, że tam je zablokuję, trudno. I teraz zrobimy tutaj po prostu taką drogę jednokierunkową. Zaraz wam powiem, jaka to będzie. Czy tu mamy coś ciekawego z modów? O! Mogłoby być coś takiego zasadniczo. O, można na przykład coś takiego. Tylko teraz tak, to musiało być równolegle do tej drogi. I w drugą stronę musiało być to zdecydowanie dalej, równolegle na pewno musiałoby to iść. Czyli trochę dalej na pewno. Bo tutaj byśmy zrobili to tym modem, odtąd dotąd. Z tym, że na pewno dalej, bo ponieważ po środku musi się zmieścić coś fajnego, co planuję. Nie wiem, czy już przed chwilą o tym mówiłem, ale... No więc no. Coś takiego. To jest równoległe, więc teraz to rondo wygląda źle. To rondo trzeba wywalić. I trzeba je zrobić jeszcze raz, ponownie. Ja je na razie zrobię może na styku po prostu tych dwóch dróg, bo nie wiem, czy tam dalej będzie autostrada, czy nie, więc na razie to zostawię. I po prostu tutaj zrobimy dużo większe rondo. Nie wiem, taki na 80. Porządne. Porządne chcę tutaj rondo. O właśnie, coś na przykład takiego. Tylko że też wolę taką po prostu zwykłą drogę.
O, coś takiego. I teraz tutaj by trzeba było jeszcze poprawić na pewno te drogi, czyli tak. I trzeba by było na pewno poprawić, żeby to było jakoś tak. Ok. No i teraz łączenia tych dróg. Łączenia tych dróg, widzicie, mam dużo dróg pobranych z modów. Gdzie ja to mam teraz? Tu nie chyba. Nie, to będzie gdzieś na początku, poza tym to będzie tutaj, o. I teraz tak, tutaj zrobimy sobie taką dróżkę i podepniemy ją jakoś tak. I to zrobimy bardzo podobnie tak. Teraz to by trzeba było tutaj na pewno obrócić. To by trzeba było też w tą stronę dać. I teraz na pewno tutaj jeszcze czeka nas poprawka tego skrzyżowania. Po pierwsze wyrównanie. I ewentualnie, może być w sumie tak. I tutaj też czeka nas na pewno wyrównanie tego skrzyżowania. Coś takiego. Ok. Tu też nas raczej czeka wyrównanie lekkie. I zobaczymy, co będzie dalej. Na razie bym te drogi w środku sobie wyburzył. I na razie zostawiamy to tak, czyli po prostu mamy taki wjazd. I teraz od tego wjazdu trzeba by było zrobić jakiś odjazd. Tylko też odjazd na pewno nie taki standardowy, tylko wjazd do dzielnicy też by był bardzo, bardzo, myślę, interesujący. Ponieważ tak, taka zwykła droga, która będzie nam biegła na podniesieniu, takim około 9 metrów. Chociaż nie, trochę wyższym, 15 bym dał. Takie coś. I teraz chciałbym, żeby po wyjściu stąd, z taką drogą, poczekajcie, jeden pas, szukam jednego pasa, czy będę miał tu drogę jednopasmową? Będę mieć, ok, coś na przykład takiego. I teraz na przykład na tym kawałeczku, tu bym dołożył jeszcze jeden węzeł. Rondo się nie zniszczyło, nie, ok. I teraz chciałbym na takim kawałeczku mieć kawałek równoległy, nie tutaj. Stąd dotąd właśnie jakoś tak. Teraz. Bez tego to jakoś po prostu tu wpiąć. No właśnie, nie wygląda to może najpiękniej. Ale może trzeba będzie ten węzeł jakoś wyrównać. Czy się mógłbyś też cofnąć węźle? Aha. Wtedy to wygląda tak. Tu może jeszcze bardziej na przykład cofnąć. To powinno być tu i to powinno być jakoś zalane betonem. A może jakbyśmy to jeszcze obrócili? Dobra, może coś tu jeszcze będzie, jak to delikatnie na przykład przekręcę. O, o, o. Dobra, coś takiego myślę, że może być. Teraz przydałoby się na pewno tutaj pokasować te węzły, które są tu z przodu. Czyli na pewno na razie ten węzeł bym skasował. Ten drugi potem skasujemy. No i teraz trzeba by było zrobić tryb tworzenia połączeń, żeby to połączyło się jakoś z tym. Aha. Tylko to się z tym już widzę, że nie połączy niestety. A jakimś innym trybem.
Tryb tworzenia zakrętu. No nie, no tak też bym nie chciał. Czegoś nie ma innego jeszcze. Tryb tworzenia pętli. O właśnie, coś takiego. Tylko czy to musi być takie duże? No raczej nie. Niech to będzie mniejsze troszkę. Okej, może być coś takiego jak najbardziej, myślę. Teraz kasujemy sobie ten węzeł, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Kasujemy sobie też ten węzeł. Nie, nie, nie. Mogę to cofnąć? Halo, no nie mogę już. Trzeba to lekko przebudować teraz, przemodernizować. Ale to nie będzie aż takie trudne, ponieważ zrobimy po prostu tak. Tutaj mamy węzeł, widzę. Więc nie będzie problemu, żeby zrobić na tym odcinku po prostu równoległy kawałek. Albo nie, inaczej. Tu musimy zrobić równoległy kawałek. Czyli coś takiego. No i teraz tryb tworzenia zakrętu w tym miejscu. Dobra, wszystko nam będzie działało. I jeszcze taka druga rzecz, czyli po prostu podpięcie tego teraz jakoś tutaj. Chwileczkę, podpięcie tego jakoś stąd tutaj. Oczywiście czasem standardowo nie działa, ale może usunięcie tego węzła nie byłoby takim wielkim problemem, wtedy to się jeszcze bardziej nam zegnie, ale możemy to delikatnie odgiąć i myślę, że będzie to dużo lepiej wyglądało. Poza tym jeszcze możemy te węzły, przypominam, wyrównać. O, co na pewno dużo nam pomoże i będzie to troszkę lepiej wyglądało. Oczywiście obracamy tą drogę. To, przepraszam, chcę wyłączyć, czyli bez Move ITa. Obracamy tą drogę. Ok, coś na przykład takiego. Teraz, w tą stronę, jeżeli miałby być zjazd, byłby on na pewno na kawałku przynajmniej równoległy, więc musimy zrobić coś takiego. Może inaczej. Ten węzeł teraz albo to przebudujemy już na taką drogę. I teraz zrobimy coś w miarę równoległego. Stąd aż dotąd. Może się nawet stykać, mi to nie robi. I teraz to coś, co się tutaj styka, musi jechać sobie stąd i zjeżdżać jakoś na przykład na dół, tylko z tym, że nie na dół tak, tylko jeszcze oczywiście równolegle. Czyli by trzeba było kawałek tej drogi przedłużyć, bo są po prostu za krótkie. Wiecie, takie wymyślne skrzyżowanie tu będzie. Jeszcze dalej bym je dał. Na razie nieważne to, że tam są, wiecie, niewłaściwe te. I w ogóle, aha, w ogóle to tutaj jeszcze bym chciał, żeby to od razu szło wszystko na wiadukcie, bo to wygląda tak bezsensownie. To póki pamiętam, nie taką drogą, coś się zdurnieli, taką zwykłą. O. I znowu się coś tu skrzaniło, no. Właśnie teraz wyrównam znowu. Dobra, wróciliśmy do wyrównania, jest wszystko ok. Teraz jeszcze można by tylko wysokościowo w miarę to wyrównać.
Tylko chwileczkę, czemu to jest takie coś dziwnego, taki wzrost, jakiś podjazd? Tu ten punkt ja bym jednak delikatnie obniżył, albo ewentualnie nie dam go do kasacji, bo on tu musi być. Delikatnie go obniżę w ten sposób, po prostu wyrównanie zrobimy tutaj odtąd, o. Odtąd na przykład dotąd jakoś. To może sobie iść tak już nieważne jak. Ej, no i właśnie, i teraz tak, żeby to szło jakoś z sensem w miarę, to musimy tak, zrobić kawałek równoległej drogi tutaj. Czyli stąd robimy coś takiego dotąd, po drugiej stronie, Enter. No i teraz po prostu to musimy połączyć na zakręcie, to z tym i koniec. Ok, teraz równamy to wszystko, czyli raz, dwa, ok. To tutaj idzie delikatnie wyżej, ale tu idziemy na równi. Nie, no właśnie, bo chodzi o to, żeby tam możemy sobie iść delikatnie tutaj, wiecie, o, niżej czy tam wyżej, bo to jest akurat tutaj aż tak bardzo nieważne. Ważne jest to, żeby potem iść tak równo. Dobra. Więc z tą stronę zjazd mamy. Teraz należałoby tę drogę przedłużyć dalej prosto. Nie mówi ten, przepraszam, ale nie mówi ten, tylko zwykłą drogą. I ciebie też, koleżanko, przedłużymy troszkę dalej. No i następnie oczywiście musimy zrobić jakiś zjazd, a także jeszcze zjazd w tę stronę. Na to rondo. Więc teraz, bo tutaj od tej strony mamy już i wjazd, i wyjazd, tylko musimy jeszcze zrobić teraz wjazd z tej i zjazd z tej. Dlatego proponuję zrobić znowu, ponownie, coś, co by szło równolegle do tego, ale może iść zupełnie na ziemi, bo to już nie musi iść na wiadukcie, bo i tak będziemy schodzić, więc ja bym tu chciał, żeby to szło na ziemi, czyli szło tak i szło po prostu na ziemi. Jak to zrobić? Poczekajcie. O, dobra, tym. Zmniejszamy wysokość tak na maksymalnej po prostu tego, na niskości, że tak powiem. Enter. Dobra, i to jest idealnie na ziemi. I teraz by trzeba było, tylko teraz chyba trochę tak mi się nie podoba do końca. Nie, nie. Musimy to zmienić lekko. Mianowicie tak, tą drogę przedłużyć i zrobić to dalej równoległe, fakt. Nie tak, tak, tak. Ok, ale niżej. Niżej. I teraz, bez tego kawałka, bo ten kawałek nam jest niepotrzebny. I zrobimy jeszcze coś takiego w tej lokacji, czyli stąd pójdziemy tutaj. No nie, to zrobimy idealnie tak jak było, czyli na 12 metrów. I zaraz zobaczymy, tam tu wyjdzie fajny zakręt. A jak nie, to zaraz coś będziemy kombinować. Tutaj, tutaj. Nie, no okej, może być taki zakręt, mi to nie robi. I teraz musimy się po prostu z tym tylko jakoś tu połączyć, co będzie, myślę, trochę, no, gorsze będzie na pewno. Ponieważ musimy stąd iść jakoś prosto, chociaż to nie idzie prosto wcale. Spiąć się tu, no nie do końca o to mi chodziło, ale może po wyrównaniu węzłów to jakoś wyjdzie.
No nie tak na pewno. Usuń ten węzeł mi. I teraz może coś się uda. Tego węzła nie chcę usuwać, bo to potem będzie jakoś dziwnie wyglądało. Więc na przykład, no, czekajcie, wyrównanie bym chciał tego skrzyżowania, czyli tutaj. Aha, mam to odsunąć, czy co? Ewentualnie ja ten węzeł po prostu jakoś przesunę, no i tyle. Co ja mam tu zrobić? Ja go mogę delikatnie ruszyć. Dosłownie delikatnie. I teraz może, jak to bym spróbował jakoś wyrównać, to się nie zrobi do końca, ale o, odsunięcie tego kawałek już zda egzamin. I teraz po prostu musimy to przebudować jeszcze na to, że to będzie w drugą stronę szło, a nie w tą. Czyli my z tym idziemy w tę stronę. Ok. Czyli ten pokićkany węzeł już mamy w tym miejscu. To prawda, to może nie idzie najpiękniej, bo tu powinny być zasadniczo dwa pasy. A drogi dwupasmowej z drzewkami nie mam, więc wam nie dam dwóch pasów, będą trzy, nie stękać. Najwyżej ten wyłączymy z ruchu. Zaraz to zrobimy. I teraz tu jeszcze by się przydało tylko. Czyli tak, tą drogę musimy teraz dalej przedłużyć. To idzie wyżej? Czy to mi się tak wydaje? Nie, mi się tak chyba wydaje. No i teraz ponownie ta sama sytuacja, czyli robimy drogę równoległą na tym kawałku. Z tym, że znowu schodzimy z nią nie tak, tylko znacząco niżej po prostu. Na 15 metrów schodzimy niżej. Ok, i teraz po prostu musimy jeszcze zrobić kawałek równoległy na tym kawałku, czyli na przykład stąd dotąd robimy taki równoległy. I teraz to po prostu łączymy wszystko z tym. Niech będzie, proszę bardzo, coś takiego. Tutaj oczywiście robimy jeszcze zjazd do tej drogi. O, super. Teraz tak, trzeba by było coś jeszcze oczywiście z węzłami pokombinować, tylko nie wiem, co się tutaj uda nam. Dobra, to musimy na pewno skrócić tutaj. Zastanawiam się, czy ten węzeł jest nam tu koniecznie potrzebny. Może jakby go delikatnie cofnąć. O, ideolo. Dobra. Teraz pytanie brzmi, czy mamy drogę na przykład bez modów. O, takie coś na przykład byłoby fajne tutaj. To sobie wymienię po prostu na drogę taką. Od razu to obrócimy i tutaj również. Wymienię to w ten sposób. Dobra, więc to tak naprawdę mamy. Aha, tylko z tym, żeby to przydałoby się, żeby jeszcze to zjechało. Czyli to może iść tu. Teraz zrobimy jeszcze po prostu przedłużenie kawałek tej drogi. I przedłużenie będzie szło sobie dalej tu i dalej tutaj. I teraz stąd zejdziemy sobie czymś takim, przejdziemy tu. Ok, drogi nam wszystkie zanikły. Dobra. Wygląda to ok, po prostu trzeba by było jeszcze chyba tą drogę trochę wydłużyć i wtedy to by miało większy sens. Ok, tylko z tym, że teraz poprawka kolejna, już nanoszona przez nas. Czyli po prostu tutaj byśmy dali taką drogę, a tutaj nie wiem, co byśmy dali za komedię. Ewentualnie, nie wiem, możemy to jakoś No tak to raczej nam nie wyjdzie, ale spokojnie. Dobra. Okej. Czyli tak to może być. Dobra, teraz jeszcze bym powyrównywał wysokości. Ponieważ mogło być tak, że coś tu się zepsuło. Może lepiej nie będę go wyrównywać. Nie, nie, nie będę. Niech to zostanie tak, jak jest. I tyle. Ja myślę, że i tak węzeł wyszedł bardzo, bardzo fajny. Podoba mi się on szczerze. Tutaj coś tak jakoś z góry koślawo wygląda, ale tak wygląda ok. No i teraz trzeba by było zrobić zjazd. Dlatego ja proponuję, żeby teraz tu zrobić taką drogę, która miałaby być drogą główną. Może nie z tramwajami. O, zróbmy taką po prostu zwykłą aleję. Może taką, o, na przykład z pasem zieleni. I niech to idzie jakoś tak pod kątem prostym do tego. Nawet trochę dalej bym to dał. Jakoś na przykład w tej okolicy bardziej. O, coś takiego prostopadłego do tego. Teraz tak, to wszystko musimy stąd wywalić. Tutaj robimy znowu kolejne wielkie rondo. Rondo chciałem. No a nie aż takie, przecież to się na pewno tutaj nie zmieści. 50 bym może zaproponował. O, coś takiego. No i teraz to wszystko trzeba z tym po prostu połączyć jakoś. Co nie będzie aż takie trudne, ponieważ rondo jest całkiem duże, a mamy troszkę miejsca, więc dajemy coś takiego, tylko czemu mi to w tej kategorii? Aha, musimy wejść tutaj. I idźmy teraz 100. Tylko z tym, że jeszcze rondo należy zablokować. Dobra. Teraz 100 po prostu idziemy z tym prosto i następnie wchodzimy z tym. O tak. 100 z tym musimy zejść raczej na dół. I teraz bez przyciągania tych węzłów, bez tego przyciągania musimy to jakoś zjechać. Okej, niech będzie, najwyżej jeszcze to skorygujemy, no i podobnie tutaj kolegę musimy naprawić. Czyli kolega niech se zjedzie tutaj, no i kolegę... Aha, tylko z tym, że to koledzy się widzę rozjeżdżają tutaj lekko, to nie tak. Ciebie by trzeba było lekko bardziej wyprofilować, wtedy byłoby wszystko dobrze. Więc teraz tak, ciebie lekko bardziej wyprofilujemy. Czyli pójdziemy z tobą lekko dalej, tutaj na przykład. Wtedy ciebie przebudujemy delikatnie. I przesuniemy, aha, tylko może to tak się nam nie zrobi, ponieważ nie mamy przeciągania włączonego, ale spokojnie. Z tym pójdziemy bardziej tak, teraz z tym zejdziemy, pójdziemy bardziej w ten sposób, a z tym, no to z tym to po prostu zjadę i pójdziemy bardziej tak. Promieniście. Teraz oczywiście trzeba naprawić te wszystkie zjazdy, bo to wygląda wręcz komicznie. No nie może tak na pewno być, że to idzie nie wiadomo jak do góry, to tak naprawdę dotąd możemy się wyrównać. Nie żadne 23%, tylko 5,9. Już to wygląda dużo lepiej. I kolego ciebie też wyrównamy do tego samego punktu, czyli dotąd. 5,6. Ok. Więc jak widać delikatnie można zejść. Teraz jeszcze trzeba to wszystko oczywiście poprawić w dobrą stronę, bo to też źle wygląda.
To musi być tak, to musi być tak, to musi być tak, to musi być tak. To musi być tak i teraz tutaj musimy zrobić coś takiego. Teraz te tutaj dziwadła musimy wyciąć. I czy to tak może być? Tylko tu jeszcze mi się coś nie podoba, tak jakby tutaj był jakiś taki dziwny typ węzła. Co to w ogóle tutaj się zrobiło? Nachylenie chcę, o. Tu też nachylenie niech będzie, po to to ma być takie jakieś mało giętkie. I poza tym niech od razu tutaj wchodźmy na wiadukt, a nie żeby kombinować nie wiadomo ile. Idźmy od razu po prostu... Nie, nie. Matko boska, nie tak. Jeszcze raz. Ale na szczęście prosto w miarę zjedziemy, tylko trzeba to wymienić. O, tu już mamy i teraz jeszcze tylko to. I jeszcze jeden raz wyrównanie, bo nie wiem, czy się to pewno wszystko dobrze wyrównało, więc jeszcze raz dotąd nawet możemy to myślę wyrównać. 4 i 8. I stąd też wyrównamy to. 4 i 7. Okej, no więc całkiem fajny, prosty zjazd. Tu się może troszkę odgina, ale bez przesady, jak wiecie, delikatnie to jeszcze węzłem pomerdamy. O. Tym delikatnie to też powinno być całkiem, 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 całkiem ładnie. Dobra, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Tak naprawdę dopiero co udało nam się zrobić jakiśkolwiek zalążek tego miasta, ale fajnie to naprawdę wygląda, podoba mi się, będzie takie na pewno porządne. Tu może być trochę ciężko, żeby oni się wszyscy pomieścili, ale będziemy najwyżej nad tym jeszcze pracować. Więc udało nam się zrobić coś takiego. Myślę, że jest to i tak całkiem dobre osiągnięcie. No i zobaczymy, co będzie dalej. Za dzisiaj Wam dziękuję, do zobaczenia, no i cześć.